Na drugą kawę zaprasza Ludowa Bar.
Dzień dobry, w programie Druga Kawa. Witam, Maciej Nowak. Moim gościem dzisiaj jest profesor Bronisław Misztal, ambasador Polski w Portugalii. Witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie profesorze, przyjechał pan dzisiaj na polsko-portugalski szczyt energetyczny, który odbywa się w Opolu. Czy mamy o czym rozmawiać? Czy my, czy Polska i Portugalia mają jakieś wspólne interesy energetyczne?
Mamy o czym rozmawiać. Zacznijmy od tego, że Polska prowadzi nowoczesną formę dyplomacji publicznej i dyplomacji ekonomicznej. Na czym to polega? To polega nie na tym, żeby myśleć o tym, co się wydarzyło wczoraj, nie na tym, żeby rozmawiać o tym, co się wydarza dzisiaj, tylko żeby antycypować to, co się może wydarzyć jutro. Dobra dyplomacja nie odpowiada na pytania dotyczące przeszłości, tylko przedstawia pewne opcje na przyszłość. Dzisiaj świat ma przed sobą dwa główne wyzwania. Jedno to jest wyzwanie demograficzne. W skrócie, nie ma wystarczająco obywateli tam, gdzie chcemy, żeby pracowali, a jest bardzo dużo ludzi tam, gdzie nie ma pracy.
Czyli na przykład w Europie.
A drugie wyzwanie, ono się łączy zresztą z tym, jest, jest to wyzwanie energetyczne. To znaczy nie ma wystarczająco energii tam, gdzie chcemy produkować i tam, gdzie chcemy zwiększać produkcję, potrzebujemy zwiększać również bezpieczną dostawę energii. To jest temat naszego spotkania.
Czyli, czyli rozumiem, że będziemy rozmawiać bardziej na poziomie idei niż rozwiązywania jakichś konkretnych problemów, no bo leżymy po dwóch stronach Unii Europejskiej, na dwóch krańcach. Polska na wschodzie, Portugalia na zachodzie.
Będziemy przede wszystkim rozmawiać o tym, jak w dzisiejszym świecie tak ukształtować produkcję energii, żeby państwa, narody i społeczeństwa nie znajdowały się w sytuacji uzależnienia od jednego dostawcy, nie znajdowały się w sytuacji, w której może na przykład zabraknąć energii, albo nie znajdowały się w sytuacji, w której gdyby dokonały znaczących odkryć technologicznych wymagających zwiększonych nakładów energetycznych, musiałyby dokonywać bardzo dużych koncesji politycznych po to, żeby tę energię pozyskać. Innymi słowy, chcemy energię czy dostawę energii uwolnić od opcji politycznych.
Czyli dzisiaj będziemy na Politechnice rozmawiać o tym, żeby odwrócić kierunek przepływu energii ze wschodu na zachód i żeby to było, no teraz z zachodu na, na wschód płynęła ta energia?
Znaczy, dzisiaj będziemy rozmawiać przede wszystkim o tym, w jaki sposób pozyskiwać niekonwencjonalne źródła energii, w jaki sposób wykorzystywać to, co, czym dzisiaj dysponujemy, tym, czym dzisiaj dysponują inne kraje, a my się uczymy, co możemy pozyskać bez koncesji politycznych, albo co możemy pozyskać na zasadzie normalnych, rzetelnych, uczciwych stosunków ekonomicznych.
Bo dzisiaj i ropa, i gaz płyną z Rosji na, w zachodnim kierunku, na, do zachodniej Europy. Jeśli ten trend odwrócimy, to będziemy stawiać na gaz łupkowy, odnawialne źródła energii, czy na gaz dostarczany ze Stanów Zjednoczonych?
Wiemy już dzisiaj, że przyszłość świata zależy od tego, czy pojawią się nowi dostawcy energii, czy zwiększy się produkcja energii tam, gdzie ona dotychczas była ograniczona, czy Stany Zjednoczone uwolnią sprzedaż gazu poza własne rynki, czy nastąpi obniżenie ceny energii, co po pierwsze pozwoli na potanienie produkcji, a po wtóre pozwoli na to, że znikną aktorzy, którzy korzystają z nadmiernie roz, rozbudowanych zysków ze sprzedaży zmonopolizowanej energii. Oczywiście byłoby znakomicie, gdyby Polska była w stanie zdywersyfikować źródła dostaw energii. Byłoby znakomicie, gdyby Polska była w stanie uzyskać korzystne kontrakty dotyczące zakupu energii, ale również, żebyśmy byli w stanie myśleć do przodu na tyle, żebyśmy korzystali z osiągnięć technologicznych, tak żeby tę energię po pierwsze produkować w niekonwencjonalny sposób, po wtóre dystrybuować ją w taki sposób, żeby każdy producent mógł mieć do niej dostęp.
Czy przedstawiciele strony portugalskiej dzisiaj na Politechnice opowiedzą o tym, jakie oni mają problemy? Czy to są problemy podobne do polskich?
Ja myślę, że dużo jest podobieństw między Portugalią a Polską, ale w jednym Portugalia prześciga Polskę. To jest właśnie zdolność progresywnego myślenia, zdolność myślenia antycypacyjnego. Portugalia postawiła już dzisiaj na alternatywne źródła energii, na odnawialną energię, na farmy wiatrowe i przygotowała się do tego, o czym pięć lat temu, a nawet jeszcze może rok temu nikt nie mówił. To znaczy na, na, przygotowała się do tego, że gdyby trzeba było dywersyfikować źródła energii, to Portugalia stanie się nieprawdopodobnie istotnym portem przesyłowym.
Czyli mimo problemów gospodarczych, które Portugalia ma, o których mówi się dużo w Polsce, do tego kryzysu energetycznego jest przygotowana.
Portugalia przeżywa kryzys, który jest głównie związany z formami prowadzenia finansów publicznych, a nie z formami gospodarowania albo z brakiem przedsiębiorczości. Portugalczycy są narodem nieprawdopodobnie przedsiębiorczym, myślącym, jak już powiedziałem, w sposób antycypacyjny, w sposób progresywny. Są odważni.
Podróżują. I jak do, wykazuje wiele doświadczeń, w tym również doświadczenia portugalskich firm w Polsce, tam gdzie się znajdą, tam potrafią dokonywać cudów gospodarczych, tam produkują bardzo duży zysk, tam, tam rozwijają bardzo innowacyjne rozwiązania technologiczne i tam w zasadzie dokonują postępu nie tylko dla siebie, ale również dla, dla tych państw, które ich goszczą.
Daleko nie trzeba szukać. Dzisiaj największa polska firma, czyli Biedronka, to jest firma rodem z Portugalii.
Tak, aczkolwiek można powiedzieć, że jest to portugalska firma, która się spolonizowała. Jest to dodatkowo jeszcze argument wskazujący na to, że polsko-portugalska współpraca gospodarcza jest korzystna dla obu krajów.
Panie ambasadorze, czy w tej sytuacji, jaką teraz mamy politycznej, jest w ogóle nad czym się zastanawiać, jeśli chodzi o energię jądrową? W Polsce trwa dyskusja, Niemcy się wycofują.
Energia, energia jądrowa jest rozwiązaniem, które z jednej strony jest technologicznie bardzo złożonym przedsięwzięciem. Jest oczywiście ekonomicznie bardzo atrakcyjna, ponieważ jest to energia relatywnie tania. Jest politycznie bardzo złożonym przedsięwzięciem, ponieważ po pierwsze wiąże się z naruszeniem istniejących układów wpływów i lobby, a po wtóre, jak pokazują przykłady na przykład Fukushimy, w przypadku gdyby pojawiły się jakiekolwiek problemy, one się zawsze mogą pojawić. Wyzwala to ogromne emocje, ogromne siły, tworzy ogromne problemy i na skutek tego, antycypując te problemy, ludzie spierają się co do tego, czy energia nuklearna jest właściwym źródłem energii. Musimy być świadomi tego, że jest to, że jest to energia czysta, że jest to potencjalnie źródło energii taniej, ale musimy być również świadomi tego, że, że nawet najdrobniejszy błąd może spowodować nieobliczalne w skutkach konsekwencje.
Mhm. Rozmawialiśmy o energii, o gospodarce, trochę porozmawiamy też o turystyce. Czy Portugalia jest krajem, który przyciąga coraz więcej Polaków? Wakacje nam się w końcu zbliżają nieubłaganie.
Portugalia jest, Portugalia jest krajem, który przyciąga coraz więcej Polaków. Polecam Państwu Portugalię. Z Portugalii zresztą nie trzeba polecać, bo najlepszym poleceniem Portugalii jest słońce, piękne krajobrazy, wspaniałe, wspaniałe jedzenie i ogólnie rzecz biorąc świetna atmosfera, jaka tam panuje. Portugalia nawet w minionym styczniu, jak mi powiedział kilka dni temu wicepremier portugalski, w styczniu, kiedy była zła pogoda, było relatywnie zimno, to znaczy tylko było plus dziesięć, plus dwanaście stopni, kiedy czasami padał deszcz, wpływy z, z turystyki w Portugalii wzrosły o ponad dziesięć procent w stosunku do wcześniejszego roku.
No właśnie, co to jest zimno w Portugalii?
Portugalia zapewnia świetną bazę hotelową, zapewnia bardzo zróżnicowaną ofertę, a dodatkowo jest to kraj bezpieczny. Mało jest dzisiaj krajów tak bezpiecznych w promieniu tak bliskiego dojazdu dla nas.
To życzymy wszystkim udanego wypoczynku, tym, którzy się wybierają do, do Portugalii i dzisiaj owocnych obrad energetycznych, żeby się udało wypracować takie idee, które nam pozwolą uniezależnić się od Rosji, bo to chyba głównie o to chodzi.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Profesor Bronisław Misztal, ambasador Polski w Portugalii, był moim gościem w drugiej kawie. Dziękuję.